Bruno Ferrero. Legenda o złym pasterzu. Żył kiedyś pasterz, który miał okropny charakter, a do tego dwa psiska, jeszcze gorsze od niego. Mieszkał sam ze swymi owcami i psami, gdyż inni pasterze bali się go. Był człowiekiem swarliwym i mściwym, nieustannie złym za coś na kogoś. Jego oczy zwykle były pełne złości, a jego broda najeżona i nieporządna. Jego słowa były zawsze pełne goryczy i nikt jeszcze nie widział go uśmiechniętego. Żebracy, którzy pukali do jego drzwi, musieli szybko uciekać przed napadającymi na nich psami i groźbami pasterza. Gdy w świętą noc innym pasterzom ukazał się anioł, oznajmiając narodziny dzieciątka, pasterz zrzędził. To głupie oszustwo dla łatwowiernych! I zawinął się ze złością w swoją pelerynę, czarną jak jego serce. Ale właśnie tej nocy wydarzyło się coś nadzwyczajnego. W pobliżu domu pasterza wędrował w poszukiwaniu ognia pewien człowiek. Pukał do wszystkich drzwi. Pomóżcie mi, dobrzy ludzie, błagał. Moja żona dopiero co urodziła dzieciątko i muszę rozpalić ogień, by ich ogrzać. Kobietę i maleńkiego. Ale noc była głęboka, wszyscy spali i nikt mu nie odpowiadał. Mężczyzna szukał i szukał. Był to święty Józef. Ciemności otaczały go zewsząd, ale w pewnym momencie ujrzał blask ognia. Zbliżył się do niego prawie biegnąc. Było to ognisko złośliwego pasterza, który pilnował swego stada. Psy spały u jego nóg, a wokół, jedna przy drugiej, spały owce. Kiedy święty Józef się zbliżył, psy się obudziły. Chciały zaszczekać, ale z ich pysków nie wydobył się żaden głos. Pasterz zachęcał je, by zaatakowały intruza. Psy z najeżoną sierścią i wyszczerzonymi, błyszczącymi zębami w świetle ogniska rzuciły się w kierunku świętego Józefa. Ale gdy dotarły blisko, jakby zmuszone przez niewidzialną rękę, ułożyły się u jego nóg. Pasterz, zdumiony i poirytowany, chwycił swój sękaty kij i nagłym ruchem rzucił go z całej siły w obcego. Ale kij zboczył ze swej drogi i ze świstem poleciał daleko w pole.
Nowo przybyły miał twarz łagodną, był bezbronny. Zbliżył się do pasterza, idąc spokojnie pomiędzy uśpionymi owcami, dotykając ich zaledwie i nie budząc. Przyjacielu, podaruj mi trochę ognia, abym mógł ogrzać dziecko i jego matkę, poprosił Józef. Pasterz już miał odpowiedzieć niegrzecznie, ale przypomniał sobie, że psy nie pogryzły przybysza, kij go nie uderzył, a owce nie zbudziły się. Trochę zaniepokojony, nie śmiał odmówić. Weź ile chcesz, powiedział szorstko. Nie było już tam prawie płomienia, gałęzie i głownie były zwęglone. Leżała tam tylko garść żaru, a obcy nie miał ze sobą ani wiaderka, ani łopaty, by go wziąć. Stary pasterz zauważył to i złośliwie powtórzył: Weź ile chcesz, jeśli potrafisz. Święty Józef schylił się, wziął rękoma trochę żaru, zawinął w połę swego płaszcza i podziękowawszy, odszedł. Ogień nie parzył ani jego rąk, ani płaszcza. Wziął go, jakby to była garść czerwonych jabłek. Pasterz zdumiał się. Co za noc, myślał, psy nie gryzą, kije nie uderzają, owce nie boją się, a ogień nie parzy. Zawołał głośno, zwracając się do obcego. Co za dziwna noc! Dlaczego wszyscy są dobrzy? Człowiek odpowiedział uprzejmie. Musisz to sam zrozumieć sercem. Ja nie mogę ci powiedzieć tego. Stary pasterz zdecydował, że nie spuści z oczu obcego i zaczął iść z dala za nim. I tak odkrył, że człowiek nie ma nawet chaty, by się schronić i że jego żona i dziecko znajdują się w rodzaju groty, która nie chroni od zimna. Gdy pasterz zobaczył dziecko, jego zimne i zgorzkniałe serce trochę się rozgrzało. Ciemności, które zamieszkiwały jego duszę, nagle zaczęły się rozjaśniać. Otworzył swoją torbę i wyciągnął z niej runo owcy, białe i miękkie, i podał je kobiecie, by okryła nim dziecko. Potem wziął chleb i ser i ofiarował małżonkom. W tym momencie jego oczy otworzyły się i ujrzał to, czego poprzednio nie mógł zobaczyć.
I usłyszał to, czego poprzednio nie mógł usłyszeć. Zauważył, że otaczają go zastępy aniołów śpiewających chórem, że tej nocy narodził się Mesjasz. Mesjasz, który miał wybawić cały świat od złego. Wówczas zrozumiał, dlaczego tej radosnej nocy nic i nikt nie może być zły. Aniołowie znajdowali się nie tylko wokół niego, ale wszędzie, w grocie, na głazach, w niebie i na pagórkach. Przybywali, by zachwycać się Bożym Dzieciątkiem. Wszędzie panowało szczęście, radość, śpiewy i tańce. Pasterz widział to wszystko tej nocy, która wydawała się czarna i pusta, nim jego oczy nie otworzyły się naprawdę. Wówczas ogarnęła go fala szczęścia i nieopanowana radość. Rzucił się na kolana i dziękował Panu. Jego oczy napełniły się łzami szczęścia pierwszy raz w życiu. Boże Narodzenie jest tajemnicze, jest prawdziwym cudem. Jest czymś, co wybucha nagle w nocy i zmienia wszystko. Nie liczą się świeczki, lampki, ani księżyc, ani słońce. Liczy się to, że mamy oczy zdolne do zauważenia chwały Bożej. W noc Bożego Narodzenia oczy ludzi, również tych, którzy mają w sobie złość czy gorycz, mogą się otworzyć, by cieszyć się widokiem oblicza Boga.